Teraz trochę więcej o radiu ściszę. Tutaj ta gałka jest od głośności. Jak przedstawię wam mniej więcej ten sprzęcik. Co? Mikrofon standardowy. Ma możliwość przełączania częstotliwości. Tutaj blokada częstotliwości, żeby nie przełączyć przypadkiem. Trochę wentylator słychać, to trochę od zasilacza i trochę od tego leci. No co, a tu jest wiadomo gałka do zmiany częstotliwości. Zaraz kogoś poszukamy, co filtr, przedwzmacniacz i tłumik. Tutaj w trybie kanałowym to wejdę tylko. Jest tryb kanałowy, no to tutaj pod tym klawiszem jest częstotliwość wywoławcza. Jak się kliknie i jak pokazuje się C, to znaczy, że jest włączona częstotliwość wywoławcza. Tak trochę przestawię, będzie lepiej widać. To oznacza, że częstotliwość wywoławcza. Jeszcze raz klikamy, wracamy na poprzednią częstotliwość zapisaną. Ja sobie wezmę, zapiszę teraz jeszcze. Pokażę wam, jak się zapisuje. To trzeba wejść w S1 i tą częstotliwość zapiszę sobie na kanale 11. Sekunda, to ta?
Wieś Parszowice.
Tak. To jest ta częstotliwość, zapiszę ją na kanale 11. Zapisujemy w menu S1 klawiszem F1. Funkcyjny 1 podpisany jest jako MW. I tym klawiszem zapisujemy kanał. I klikam, jest zapisany. Przejdźmy teraz jeszcze w tryb memory. Czy pamięci jest już na 11 kanale ta częstotliwość już.
6 Karol Stefan, znakomicie, dziękuję za
Wszystko ładnie słychać. Tutaj RF, to jest do mikrofonu też ta gałka, a w drugą stronę to jest squelch, czyli blokada szumów.
numer 9.
Jest podniesiona do 60 dB, czyli teraz nic jej nie blokuje, chyba że bardzo, bardzo mocny sygnał.
Także tutaj wszystko bardzo ładne, ładna pogoda.
Tutaj na 0 najlepiej jest, bo wtedy dolatują wszystkie sygnały.
Jak na tą porę roku i prawie na nowy rok, prawda? Na nowy rok. Ja pracuję mocą 350 watów. Antena bazuka.
Antena bazuka, jak ten 350 watów, pan Stefan, oj, coś kamera ostrość traci. No co tu więcej jeszcze mogę powiedzieć? Tu jest skan, to skanuje częstotliwości, ale my nie chcemy tego. Sekunda, coś się...
Aha, bo są kanały ustawione. To ja muszę przejść jeszcze raz na kanał 11, ten nasz domyśl. I przechodzę w tym klawiszem w menu S2, menu S2, to klawiszem F3 zmieniamy się pomiędzy trybem kanałów a VFO, czyli tam, gdzie ustalamy częstotliwość. I tutaj włączamy skan i leci. I skanuje po prostu. Teraz wróćmy tam na dół gałeczką, bo tu ładnie było słychać tego pana, naprawdę 5,9 to jest maksymalny raport. Zablokuję gałkę, żeby przypadkiem nie zablokować. Tutaj z boku trochę potrzęsie się kamera. Tutaj są przełączniki pasm. Pasma się przełącza. Tutaj jest suwaczek do regulacji szybkości gałki, że lata. Tutaj do góry to gałka się kręci szybko, a tutaj ma tak jakby hamulec włączony. Dobra, o Boże. Tym zmieniamy modulację CW, RTTY i FM. Tutaj jest akurat ton. Czemu ton? Ha, już wiem, będę musiał później przełączyć. To w ustawieniach się wchodzi. Innych jeszcze. I LSB to jest taka podstawowa na 80 metrach. Tłumik wytłumia te wszystkie jakieś dodatkowe zakłócenia. Zakłócenia na zero są. Żadna stacja teraz nie nadaje. Czyli bo tłumik wytłumił ich. A teraz jak wyłączam te filtry, to mam zakłócenia do S7, czyli mocne, ale nie są najmocniejsze te zakłócenia. Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? No, ogólnie fajne radyjko, fajnie się sprawuje. Jeszcze tak ściszę, wyłączam i ma odczepiany panel. Tu z boku się odczepia, ma odczepiany panel, mam kabel, to w mobilu często pomaga. Tym suwakiem tutaj, co jest, można przełączać pomiędzy głośnik a słuchawki z tego gniazda. O, tam słychać. Ten. Podłączam panel, włączam i jest. Tutaj tu przytrzymujemy, to wchodzimy w menu, jest moc 80 W, maksymalna to jest 100 W, ale 80 jest taka dobra. Oj. Bo tym też przełączam się pomiędzy menu G, S i M.
Ja chcę w G wejść. I co jeszcze? Przytrzymując, wchodzimy właśnie w to menu. Tu jest moc nadawania do mikrofonu. Nazwa mi uciekła tego ustawienia. No mic gain, Vox delay to czułość funkcji Vox, jeżeli się nie mylę. I tutaj jest częstotliwość. Tak? Chyba pokręciłem coś. Mówię, to radio mam naprawdę krótko. Są cztery ustawienia, to jest menu Q. Menu Q. Po przytrzymaniu tego display. Jeszcze wejdźmy w G3. A, jeszcze zapomniałem. Wejdźmy w funkcję memory. Jesteśmy w memory, kanał 11, czyli ten nasz, że tak mogę powiedzieć, wywoławczy na 80, bo tutaj dużo osób na 3716 i 15. Tutaj dużo osób jest. I teraz wychodzimy w G4 menu i teraz klikamy E i edytujemy nazwę kanału. To nazwę 88 w dół zejść, 10, tu do M muszę aż przejść, LM, chociaż w sumie gdzie jest spacja? O, jest spacja, o nie, 80 metrów, podpiszę W, Y, W. Teraz skręcić gałką, żeby było już puste miejsce do końca, bo nie potrzebujemy. Mogłem zacząć od spacji, przejść na drugie miejsce, wtedy by było to ładniej jakoś. Jest, mamy 80 metrów wywoławczy, kanał podpisany jest. No i będziemy już wiedzieć, jaki to jest kanał. Wejdę. Mam na if shift, bo to jest od tej gałki tutaj. Widać shift w tą skręcamy. Oj, przełączyłem kanał. I w drugą stronę też to chodzi. Ja tu najczęściej często korzystam z tego filtra i dlatego tak mogło wyjść. A nasza częstotliwość tutaj wywoławcza w okolicach Lubska, Żar, to jest 145 550, tu kilka osób można wyłapać z okolic. Często tutaj jesteśmy na tym kanale. Tutaj jeszcze pokrętło od zmiany kanałów może posłużyć nam jako read, czyli też filtr. Tutaj wystarczy włączyć, a teraz nie, bo to muszę zmienić. O, kamera leci. Przejście do read. To muszę zmienić pasmo, żeby wszedł read 11 i teraz jak się tu kliknie, jak jest czerwone, to jest wtedy read. Wtedy pokrętło nie zmienia kanałów, tylko read, częstotliwość read, czyli tam filtr to jest 1. Dobra, teraz jeszcze co ja chciałem. Tutaj miernik SWR, to sprawdzamy zawsze w FM. Przejdę tylko na jakąś częstotliwość. A, zablokowałem go. Przejdę na jakąś częstotliwość taką, że mniej używana jest ona. Tutaj jest SW. Oj. Co jest? A, bo zupełnie poleciałem. Się dziwię, że nie stroi antena. Jest na to pasmo SWR1. Wczoraj strojona. SWR1, czyli bardzo ładnie leci. Coś tu mi komputer pika. To wiecie, to jest jednak radio, fale radiowe i zakłócenia. Ktoś tu jest, oj, zakłóciłem mu. Dobra, wejdźmy na 700 równe. To jest ALC, czyli moduł zabezpieczenia. Jeżeli antena by nie była zestrojona, to by było do 60 dB, tutaj by chodziło, jest do 20, czyli jest norma. I moc maksymalna, którą ustawiłem. Aż komputer pika. Fajnie. <laughs> Zakłócać mogę komputery w domu. <laughs> No ale chyba. Dobra, no to przejdźmy teraz do częstotliwości. Moja ten. I zaraz wracam, spróbuję jakąś częstotliwość wolną znaleźć i spróbuję zrobić łączność. Wywołanie ogólne. Ogólne wywołanie podaje Stefan Paweł 3, Adam Adam Ludwik, SP3 AAL. Zapraszam do łączności QRZ.
Paweł Trójka, Adam, Adam, Lucyna, Woła cię Stanisław Paweł 5, Ksawery, Olga, Lucyna.
Stefan Paweł 5, Ksawery Olga Lucyna, tu Stefan Paweł 3, Adam Adam Ludwik. Potwierdź jeszcze raz znak SP5XOL, tak?
Tak, zaraz potwierdzam.
SP5 Ksawery Olga Ludwik, Stefan Paweł 3, Adam Adam Ludwik. Witam Ciebie serdecznie. Dla Ciebie tak 5 5 5 5 dla Ciebie. Moje imię Michał. Imię Michał nadaje z miejscowości Lubsko. QTH to Lubsko. Mikrofon do Ciebie. SP5 Ksawery Olga Lucyna, SP3 Adam Adam Lucyna.
Stanisław Paweł 5, Adam, Adam, Lucyna. Stanisław Paweł 5, Ksawery, Olga, Lucyna. Ja tak ciężko ale prezes jestem dokładnie na swoim częstotliwości. No teraz mam trochę lepszy raport. Popieram Ciebie z raportem 5-7. Czyli 757, bo to zakłócam trochę. Moje imię Sylwek nadaje z Legionowa. No i na pierwszy ogień to życzenia na 2020 rok. Obyśmy się lepiej słyszeli, jak nie jest słabo, to żeby ta propagacja nam sprzyjała, a zdrowie, żeby nas nie opuszczało, bo i niestety przyjemności, żeby nas jakoś tam dopieszczały, a nieprzyjemności jakieś schody może się inne omijają z daleka. SP3 Adam Adam Lucyna, pierwsze spotkanie między naszymi stacjami. SP3 Adam Adam Lucyna, Stanisław Piotr 5, Ksawery Olga Ludwik słucha.
Stefan Paweł 5 Ksawery Olga Lucyna, Stefan Paweł 3 Adam Adam Ludwik. Witam jeszcze raz. Dziękuję za tą krótką łączność również. No, 73 do kolejnych spotkań. SP5 Ksawery Olga Lucyna, SP3 Adam Adam Ludwik.
Okej, ja tylko bym poprosił o twoją miejscowość jeszcze raz, bo tak nie uciekło. Lubza, czy to dobrze?
Lubsko. Ludwik, Urszula, przepraszam. Ludwik, Urszula, Barbara, Stefan, Karol, Olga. Lubsko.
Nie, okej, no dobrze, ja już drugi raz to do mnie doleciało, nie było dla ciebie. Lubsko, pozdrawiam, na 2020 rok.
Również wszystkiego dobrego na nadchodzący rok. 73 i do kolejnych spotkań. A na częstotliwości pozostaje Stefan Paweł 3, Adam Adam Ludwik i podaje wywołanie ogólne. SP3 Adam Adam Ludwik, QRT.
Usłyszałem od ciebie, także Michale, miło mi ciebie znowu spotkać na paśmie. Ostatnio żeśmy chyba
No niestety, jedna łączność tylko się udała zrobić. Komputer mi zaczął świrować, wyłączył się, włączył, jak skończyłem nadawanie. Ale to normalne, bo W3 się skumulowało. Dobra, ja dziękuję wam za to, że oglądaliście. 73 i do kolejnych spotkań.